Po pożegnalnej rundzie w Świnoujściu i odpłynięciu z wyspy Uznam, zjeżdżamy w tej chwili z promu na wyspę Wolin. W planie zwiedzenie kolejnej wyspy Karsibór, ale do tego musimy skręcić w prawo, przejechać przez nowy most na Starej Świnie. Co dalej zobaczymy. Tuż za mostem po prawej basen, niegdysiejsze gniazdo niemieckich łodzi podwodnych U-Bootów. Na pomostach wędkarze. Tradycyjnie, tam gdzie woda, tam wędkarze. Tutejsze tereny to wędkarskie Eldorado. Byłem tu tylko raz przed 40 laty. Z odległego o 130 km Karlina. Przyjechałem z grupą wędkarzy, przyjechaliśmy autobusem, no ale to jedyne dotychczas wędkowanie na tym terenie zniechęciło mnie po prostu dlatego, że brały tylko dość mizerne leszcze. Po sfotografowaniu basenu jedziemy dalej w kierunku wsi. Na początku po lewej długo, długo nic, tylko same łodzie i takie prowizoryczne pomieszczenia, altany, przyczepki. No dość, dość skromnie i mizernie to wygląda. Dopiero nieco dalej zabudowania. Szkoda, że nie sprawdziłem po prostu jakiegoś planu przed wyjazdem, po to, żeby wiedzieć, gdzie warto po prostu podjechać. Trzymamy się tej drogi lewej skrajnej, a czasu mamy nie za wiele, zatem w pewnym momencie będziemy musieli po prostu zawrócić, zrezygnować z konkretnego zwiedzania.
Okej, starczy na dzisiaj, musimy wracać. Nagrywanie będzie trwało przez cały przejazd, po to, żeby nie powtarzały się sceny. Albo je wykasuję, albo przedstawię w tempie wielokrotnie przyspieszonym. Nieplanowany postój, zatrzymujemy się, bo za drzewami widać płynący kanałem całkiem spory statek. Ponownie jesteśmy na wysokości basenu gniazda U-Bootów, tyle że po przeciwnej stronie drogi. Poza basenem widać płynący kanałem kolejny statek. Spróbuję go jeszcze sfotografować i później fotografię tylko nowego mostu i odjazd do domu. Przy samochodzie czekał na mnie jeden z dość mocno podciętych wędkarzy. Próbował protestować moje poczynania z aparatem fotograficznym, no ale o tym więcej w opisie.